O! Sprawdzę na zegarku, która godzina. Jezus Maria, 13:15, a już dopiero zaspałam. Cóż. A to dzisiaj moje przyjaciółki mają ognisko. Rozpalają, ale są beze mnie. Cóż, zadzwonię do Agaty. Może zobaczyć, czy są na ognisku. Nie wiem, czy są, ale no. Ciekawe, czy się zbierają już powoli. Bo za godzinę idziemy na obozu, na ognisko. Dobra, dzwonię. Dryt, dryt. No cześć Patrycja. Cześć Agata. A wiesz, że dzisiaj jest 5 czerwiec? No i co się robi w tym dniu? Idziemy na ognisko. A, no to super. Wiesz, że już się powoli zbieramy? No wiem. Ale jest dopiero 13:15, nie? No. No to możecie się zbierać za godzinę, nie? Bo ja też będę. A macie coś do żarcia? No, mamy, mamy. A, ok. No to w razie czego w kontakcie. Dobra, no to pa. Nara. Bo jak coś, bo jestem sama w domu, nie? No, a gdzie twoja mama? Moja mama jest w pracy i wróci za 2 godziny. A, okej, no to nara. Pa. Ciekawe, czy mam coś do żarcia. No mam coś do żarcia, ale no, żelki Haribo. A to biorę je na obóz, na ognisko oczywiście, bo będę taka głodna w ogóle. A w ogóle, kurwa, chciałem się zapytać jeszcze Agacie, czy mają coś do picia. Bo jestem spragniona, ale nie jestem spragniona trochę, no. Jezu. Dobra, biorę te miśki.
Ach, dobra. Zażeram sobie dwie naraz. Jedny biorę zielonego i biorę czerwonego. Dobra. Ten jest ten o smaku truskawkowym, a ten jest o smaku jabłkowym. Dobra, to no, zajaram. O Boże, jakie te żelki były przepyszne. Bardzo przepyszne. Dobra, jeszcze sobie trochę poleżę. A, natomiast zaraz będzie 14. To po co w ogóle brać walizki, skoro nie potrzeba mi walizki, nie? No. No to dobra. Dobra, wiecie co, bo muszę się znowu położyć na łóżko, na wyży, czy jak to się tam nazywa. I będę spać całą godzinę, dopóki nie będzie 14:00. No jest dopiero 13:18, więc pośpię sobie trochę i będzie zaraz 14. No i to będzie od razu git. Super git. Dobra, dobranoc. Ach, te obozowisko będzie najlepsze ze wszystkich. Ognisko znaczy się. Ognisko najlepsze, bo w ogóle można zajarać sobie pianeczki, paróweczki, lody, Kinder Bueno, knopersy, sera królewskiego. Co tam jeszcze? Ryż biały, a to nie ma kuchni tam w ogóle, nie? No to się zrobi ryż jakoś. Dobra. I jeszcze Haribo, Marletto, co jeszcze? 3 bita. O, to bym uwielbiała zjeść. A ja jestem mięsożerna, więc tylko jem mięso, nie? No, to więc mam... To ja mam berlinki. I na tym ognisku będę jadła, żarła te berlinki, więc no. Muszę się zbierać, bo w ogóle jest która godzina? 13:19. Dobra, to jeszcze jest czas, no. Można sobie robić co chce, nie musisz nawet siedzieć w domu, możesz sobie gdzieś wyłazić, gdzieś rozmawiać z przyjaciółmi. No dobra. Jakby co, to idę do Patrycji. Co tam u niej będzie? O, to na pewno jej dom. Muszę zadzwonić. Gdzie jest dzwonek? A, tu. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Kto tam? Jakiś listonosz? Zaraz sprawdzę. A nie, Kornelia to jest, dobra. Wskakuj. Cześć, Kornelia.
Ła. Cześć Patrycjo. Co u ciebie słychać? U mnie dobrze, a u ciebie, u mnie też dobrze. Wiesz co, bo jest taki... Bo dzisiaj jest ognisko, nie? No, to jest taki najważniejszy dzień świata. A, mówisz, że najważniejszy. No tak, a żebyś wiedziała co. Chciałam ci wpaść do domu. A czemu jesteś sama? Gdzie jest twoja mama? Przecież mówiłam ci przez telefon Agaty, że w pracy i wraca dopiero za 2 godziny. A, za 2 wraca. To ma jakieś jeszcze roboty? No właśnie ma, a co, żebyś wiedziała, twoja? A moja jest w domu. Skąd ty w ogóle wiesz? Bo widziałam ją w kuchni. Aha. No, bo widziałam ją w kuchni i że coś gotowała, sprzątała, po moje gówno sprzątała, no. Takie tam rzeczy. Jesteś najlepsza, wiesz? Najlepsza ze wszystkich. No wiem, bo jestem lisiczką i mogę robić co chcę. Lisie życie jest super, wiesz? A kocie życie? Kocie życie trochę też tak samo. A psie życie to już w ogóle. A, no to okej. Wiesz co, bo jestem mięsożerna. A ty co jesteś mięsożerna? No jestem. A ty jesteś słodyczowa, nie? No. Może tak się czasami zdarzać. Coś takiego. No w sumie nie wiem, dobra. Ej, co tam masz? Żelki Haribo. Wow, he, zajaramy? A po co? Przecież zjadłam dwie. Dwie żelki zjadłaś? To ja też chcę dwie. No ale mnie może lepiej trzy? Aha. Trzy to już w ogóle to za dużo. Co? Za dużo. 100 to jest dużo, wiesz? Albo 1000, albo 10 000, nie wiem. Zemdlałaś, widzę. No bo zemdlałam, no Jezu. A co, mam nie zemdlać? Czy co? Kornelia, a ty skąd się wzięłaś w moim domu? Bo chciałam u ciebie sprawdzić, co u ciebie. A, no okej. Wiesz co, bo jest dopiero 13:23, a ja muszę się zbierać. Czemu? Przecież jeszcze jest czas. Przecież mówiłam widzom, którzy nas oglądają, to mogą nie siedzieć w domach, tylko mogą iść na jakiś mały spacerek, albo na jakiś duży. To wtedy się energia rozluźni, albo mięśnie moje. O, takie bicepsy. Oj, sorry. Wiesz co, bo muszę iść, nara. No to do później. Widzimy się za godzinę. Dobra, pa.
Powodzenia! Do powodzenia, Kornelia. Nara, Patrycja. Nara, Kornelia. Widzimy się później. Ech, dobra. Jezus Maria, muszę znowu to poprawić, bo mi to gówno spada przed moich oczu. Naszyjnik oczywiście. Dobra, idę jeszcze spać, zanim nie będzie godziny 14. Bo jest tak późno, że w ogóle nie wiem, co mam robić no, na tym obozie, bo na ognisku, znaczy się, dobra, idę spać i już będzie 14 godzina. 14 godzina. O, która godzina? O Boże, Jezus Maria, 14. Muszę się zbierać. Dobra. Otwieram drzwi i wychodzę. Ech, no gdzie jest? Gdzie jest Kornelia i Patrycja? Przecież powinny już być niedawno. Pewnie się spóźniłem jak zawsze. No masz rację, no masz rację, no tak się czasami zdarza. Ech. Tak szybko biegłam, że w ogóle byłam w domu Patrycji. A co ty tam w ogóle robiłaś? No, chciałam u niej sprawdzić, czy wszystko jest okej. A, okej. A gdzie jest Patrycja? Pewnie już wyszła z domu. Ech. Cześć dziewczyny, szkoda, że mnie tak długo mnie nie było. A co robiłaś w takim czasie, Patrycjo? No bo musiałam cię zbierać, wziąć ze sobą mnóstwo rzeczy, ze sobą mnóstwo. Aha. No dobra dziewczyny, przynoście gałęzie, a ja zajadam sobie ser królewski. Albo że Kornelia zostaje ze mną, a wy musicie przynieść jakieś gałązki. Zrobimy wam testy. No właśnie. No dobra, no to co, idziemy. Chodźcie dziewczęta. Dobra. Chodź Patrycja, idziemy. No ten, przynieść gałęzie i zanieść do tego ognia. Dobra. Czekaj na mnie. A co ze mną? Mam z wami zostać? Nie, ty musisz iść. A, no dobra, no to... Dobra, mam jakieś gałązki. Weź mi trochę pomóżcie. No już pomagamy tobie, już, już. Dobra, biorę te gałązki. No to ja biorę te gałązki, skoro tak nalegacie. No to ja biorę jako ostatnia wszystkie gałązki. O Jezus Maria, tyle gałązek, że Laura zebrała, że w ogóle nie wiem, co z tym ogniem mamy zrobić. No właśnie, no. No to co dziewczyny, musimy iść bo ogień się spali. No wiem, no to chodź, no to na co ty czekasz? Idziemy. No dobra, już zaraz.
Nawet nie myśl, że to się źle skończy. No. Antonina, chodź, już idę. Dobra, siadajcie na swoje miejsce. Dobra, bo robi się coraz większy ogień. No, no dobra. No. No, to wygląda perfekt, nie? No, ale żeście zebrały tyle, tyle gałęzi, że w ogóle nie wiem, po co wam tyle. No. No dobra, to co? Możemy jeść na ogniu, nie? Możemy, no, no dobra. No to kto je pierwszy? Albo nie, jeszcze przed żarciem można opowiedzieć historyjkę. No właśnie, kto chce jako pierwszy historyjkę opowiadać? Ja na pewno nie. No to ja mogę zacząć. No to zaczynaj, Laura, na co ty czekasz? Dobra, posłuchajcie. Historia. Ale jaki tytuł? A, no już zaraz wam powiem. Kinder Bueno jest człowiekiem. Aha. Nigdy Kinder Bueno nie byli człowiekami. No nie byli, ale ja wymyślam taką historyjkę. Historia. Dawno, dawno temu żyli sobie batoniki o nazwie Kinder Bueno. Kinder Bueno jako jedyny się skrzeczał, że Kinder Delice w ogóle nie umiał wykonywać rozkazów. Rozkazów Kinder Bueno. A Kinder Bueno na to: ej, panie Kinder Delisie, wie pan, gdzie jest droga do Kostrzyna? A Kinder Delice na to: wiem, tam gdzie jest w stronie Pobiedziska, promnostacja, no, takie to. I to koniec historyjki. Super! Brawo, Laura! Wielkie brawa! Dzięki, dziewczęta. W ogóle, dobra, kto teraz zaczyna jako drugi? Mogę ja zacząć. No okej, Antonina, zaczynaj. Historia. Dawno, dawno temu żyli sobie książę Czarów i książę Popiołu. Książę Popiołu był burzą, a książę Czarów był chmurką. Tak samo jak lody z ekipy. Książę Popiołów mówi do książę Czarów. Książę Czarów, a książę Popiołów na to: słucham. Książę Czarów odpowiada, że w ogóle nie umie nic, nic a nic robić, tylko po prostu siedzieć cały czas przy królewskim zamku w królestwie i tam właśnie znajduje się książę Popiołów, tak zwany Czarny Zamek. Koniec historii. Brawo, Antonina, brawo! Wielkie brawa dla ciebie. Dobra, to kto teraz zaczyna jako trzeci? Ja zaczynam. No to możemy po kolei lecieć. Okej. No to dobra, słuchajcie moje teraz historyjki. Dawno, dawno temu żyli sobie Wiśnia i jej bliźniaczka, Wisienka. Wisienka jest podobna od Wiśni, a Wiśnia jest podobna od Wisienki. Wisienka jest mała, a Wiśnia jest duża. Wiśnia mówi do Wisienki: Wisienko, czemu zjadasz ser? A wisienka na to: bo jem, wiśnio, bo jestem taka głodna jak wilk. A wiśnia mówi: aha, no to okej, no to do później. A wisienka mówi: nara, bliźniaczko, siostrzyczko, do później. Koniec historii. Super, Aurora! Wielkie brawa dla ciebie! Dziękuję, dziękuję. Panie. No dobra, to kto teraz? Ja! Ok, no to ty. Dobra, historyjka. Dawno, dawno temu żyli sobie Kyle Broflovski i Stan Marsh. Stan Marsh jako jedyny był taki naiwny, że w ogóle nie umiał wykonywać rozkazów Kyle'a. Kyle mówi: ej Stan, a co ty w ogóle robisz? A Stan mówi, że siedzę przy kompie, Kyle, i w ogóle mi nie przeszkadzaj. A Kyle mówi: aha, no dobra, no to nara, ziomek. No, a Stan mówi: no to nara, ziomku. Koniec historii. Juhu, super, super, wielkie brawa, Kornelia. Dobra, teraz jako piąty jest Patrycja. O, nareszcie. Dobra, dawno, dawno temu żyli sobie parówki Berlinki i parówki Tarczyński. Parówki Tarczyński mówią jako pierwsze. Parówki Berlinki, a co wy robicie? A parówki Tarczyński mówią, że my zajaramy sobie piwko, a parówki Berlinki mówią, że aha, no to my oglądamy Władców Much, Ćmoki, Ciopki, Mądzioły. No, a wtedy Berlinki mówią, że też oglądają Władców Much, Ćmoków, Czopków i Mądziołów. To jest film dla... że to... A Berlinki mówią, że Władcy Much jest dla dzieci. No, nieprawda, bo to jest dla dorosłych, bo ja jako jedyna jestem dorosła i mogę robić co chcę. Dobra, koniec historii. Juhu! Super, Patrycja! Super! I wielkie brawa dla ciebie. Dobra, i jako ostatnia, czyli szósta, jest Agata. Ach, no czemu ja zawsze na końcu? Bo ty musisz być jako ostatnia na liście. Trudno, ale już wyszłaś z gry. No dobra, już opowiadam. Dobra, panie, dobra, pięciopanie, proszę mnie posłuchać. Już słuchamy cię, już, już, już. Dobra. To się dzieje tak. Dawno, dawno temu żyli sobie krew i woda. Krew i woda byli bardzo naiwni, nie zawsze się lubili, nie zawsze się skrzeczeli. Krew mówi do wody: ej, a czemu masz na sobie okulary? A woda mówi, że mam, bo razi mi słońce. A krew mówi, że aha, no to ja też mam okulary przeciwsłoneczne. A woda pyta, Krwi. Czemu ty też masz okulary przeciwsłoneczne? A krew mówi, że też mi razi słońce tak jak tobie. Koniec historii. Juhu! Brawo, Agata! Brawo, brawo! Wielkie brawo, Agata! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Bardzo wszystkim dziękuję. No to co? Zjadamy coś? No a jak? <laughs> No dobra, no to zjemy. Dobra. Otwieramy wszystkie. Dobra, zajaramy sobie. Dobra, ja żrem ser. Dobra, ja żrem berlinki, ja żrem Haribo, ja żrem knopersy, ja żrem <laughs> Kinder Bueno, a ja będę żreć Marletto, ja będę żreć lody na patyku Marletto o smaku truskawkowym. Dobra, zajaramy. O Boże, Jezusie Chrystusie, ale się nażarłyśmy. No, masakra. Wiecie co? Chyba już pora wracać do domu. No, bo która jest dopiero godzina? 14, jest pół do 15. Aha, no to dobra, widzimy się jutro, pa. A czekaj, czekaj, jeszcze nie idziemy. Jeszcze siedzimy sobie przy ognisku. No dobra, dobra, już, dobra. Nie musicie mi, Kornelia, mówić, że będziemy cały dzień siedzieć przy ogniu. Jak zawsze. Jak zawsze? Przecież dopiero jesteśmy tutaj przy ogniu pierwszy raz. No właśnie, Antonina ma rację. No dobra, no to widzimy się jutro. O nie, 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 moja droga. Żadne jutro. Aha. No to ja powiem mamie, co się stało. Dobra, ja już idę, nara. Nie muszę wam niańczyć przez cały ten czas. Ach, no dobra, to ja też idę, pa. Nara. Ech, skoro Kornelia i Aurora już poszły, to też my chyba już wracamy do swoich chałup. No możemy, Agata, no możemy. Ja jeszcze wpadam na chwilę do Patrycji i się żegnam. Aha. Dobra, ja już spieprzam stąd, z tego ognia. Nara. Do jutra. Widzimy się jutro po szkole. Nara, Antonina, nie musisz niańczyć. Nara, nara. Nara, dziewczyny. Widzimy się jutro. See you, bye. No bye, Antonina, bye. Bye, bye. Dobra, jesteśmy we dwie, więc co my teraz robimy? Wracamy do chałupy swojej. A, no okej. To ja idę też.
Ja idę do swojej chaty, nara. Czekaj, czekaj, czekaj na mnie. Dobra, tylko odłóż te knopersy. Już odkładam, albo mogę zabrać je ze sobą. A, jestem tylko jedna. No dobra, idę sobie. O. Czekaj, Patty, na mnie. Już chwila. W domu Patrycji. Ach, no cóż, w domu, jak jestem cała i zdrowo. A gdzie jest mama? Przecież za 2 godziny miała wracać. No, pewnie zaraz przyjdzie. No, na pewno. Jeśli się okaże, że nie będzie i wróci za 4 godziny, albo nawet i więcej. Dobra, idzie, może na pewno pójdzie całą prawdę, gdzie byłyśmy przez tą całą nockę. No, ja też powiem wszystko to mamie. No, jak będę w domu oczywiście, a jestem na razie w twoim domu. No wiem właśnie, wiem. I mama powie, że masz wyjść z mojego domu. Aha, dobra, no to się chowam. Nie, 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 nie musisz, nie musisz. Dobra, dobra, no spoko. Dobra, nadchodzi moja mama, czyli Kamila. Mama już idzie. Otwiera drzwi. La, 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 la. Zamykam drzwi ze sobą. No. O, cześć Patrycja. Jak dobrze, że czekałaś. No, ale ja właściwie nie siedziałam cały czas w domu. Aha, a co ty robiłaś w takim razie? No właśnie, ja przed chwilą z moimi przyjaciółkami byłyśmy na ognisku. I opowiadałyśmy historyjki, zeżarliśmy żarcie. No, i takie tam rzeczy. Aha, a ja cię prosiłam, że miałaś być w domu, a co? A co się okazało? Że poszła z przyjaciółkami na jakieś obozowisko. Przecież ty nie mogłaś mi się zapytać, czy co? Patrycja, no. O, ty niegrzecznie dziecko. Ja ci dam obozowisko, ja ci dam, wiesz? Wiem.